Mechanic Super X Pro to następca kultowego już M C siedemdziesiąt pięć T, potocznie nazywanego minionkiem. Mikroskop ten to świetny wybór do napraw elektroniki, inspekcji numizmatycznych oraz badań laboratoryjnych. W celu zapoznania się z porównaniem najnowszego mikroskopu firmy Mechanic z jego starszym bratem zapraszamy na naszego bloga. W zestawie otrzymujemy wszystko, co potrzebne, aby rozpocząć pracę na mikroskopie. Między innymi parę okularów z osłonami na oczy, kompletny zestaw uchwytów wraz z podstawą i głowicą oraz mocny oświetlacz i adapter C V T do kamer mikroskopowych. Nowoczesny układ optyczny sprawia, że to narzędzie idealnie nadaje się dla profesjonalistów. Wyróżnia go nowoczesny design, lepsza ostrość obrazu oraz przede wszystkim dużo większa jasność. Solidna podstawa i głowica z możliwością regulacji wysokości zapewnia komfortową pracę, co przekłada się na skuteczność napraw. Optyka wewnątrz mikroskopu chroniona jest przed oparami dzięki specjalnym uszczelnieniem oraz osłonami na soczewkach. Do mikroskopu można dokupić soczewkę Barlowa w celu przystosowania pola roboczego oraz w razie konieczności istnieje możliwość zamontowania Super X Pro na jednym z uchwytów, takich jak FlexArm lub L dwa. Super X Pro to z całą pewnością narzędzie, które spełni oczekiwania najbardziej wymagających elektroników. Mikroskop wyposażony jest w regulację zooma z wbudowanymi ogranicznikami, z możliwością regulacji oraz opcję przełączania pomiędzy płynnym przejściem a skokowym. Nie ma konieczności wydawania kilkunastu tysięcy złotych, aby osiągnąć najwyższy poziom napraw. Następca kultowego minionka jest wszystkim, czego potrzebuje każdy zaawansowany serwis. Zbliż się do perfekcji.